Witam wszystkich. Zacznę nagrywać filmiki związane z pracą na busie do trzech i pół tony. Co teraz jest bardzo niby taka popularna praca, ale, ale nie każdy sobie zdaje sprawę, jak to wszystko wygląda. I będę w filmikach starał się mniej więcej pokazać, jak to wszystko będzie działać. Teraz stoję tutaj w Świnoujściu przed promem Baltivia, Polferiesa. Jakby ktoś kiedyś jechał, no to bardzo prosto się bilety kupuje, czy, czy nawet, czy jeśli szef wam zamówi wcześniej, no to się tylko podjeżdża do bramki na Polferiesa przynajmniej, bo na inne promy jest troszkę inaczej, ale na Polferiesa podjeżdża się do bramki, daje się dowodzik osobisty czy numer yy, rejestracji, prawda, i wydaje bileciki i się wjeżdża. Już się powoli szykują do wjazdu. Nie wiem, czy ten prom już jest pusty, czy pełny, nie mam pojęcia. Nie widzę tam nic w środku, więc raczej jest pusty. Zaraz będą chyba wpuszczać. Będę starał się wam pokazać mniej więcej, jak się wjeżdża na prom i tak dalej.